Bardzo dziękujemy tutaj.
O cholera, chyba worek.
Na poważnie?
No.
Jest. I tu jakie ceny?
Pojedyncze zestawy
Ty patrz. Cześć, witajcie.
na moim kanale.
Na moim kanale Loid Malina.
Jest wraz ze mną Piątek.
Dokładnie, Piątek i ja, czyli Lloyd.
Tak.
Piątuś zaproponował, żebyśmy coś nagrali.
Tak, bo i tak przechadzamy się z Kamilem po okolicy. Zahaczamy do sklepów, w których jest Lego, więc czemu czegoś nie nagrać?
Dokładnie. Zjedliśmy już kolację w KFC, więc mamy siłę, żeby chodzić po sklepach.
Tak jest.
No to co? Do dzieła.
Tak jest.
Tu mamy Biedronkę, ale Piątek zdecydował, że najpierw pójdziemy do Media Expert.
Do Media Expert. My jeszcze tam Lidla i Kauflanda.
Tak. Niestety nie mam ze sobą mikrofonów, bo Piątek mnie zaskoczył, że będziemy coś nagrywać.
Ceńcie to, widzowie.
Tak, ale myślę, że będzie nas nawet dobrze słychać, więc najpierw idziemy do Media Expert, bo ono w ogóle niedawno zostało otworzone.
Tak jest.
Dobra, wchodzimy. Ja tu byłem tylko jeden raz.
Ja ani razu.
Tak? Ani razu? To ja byłem jeden raz i faktycznie są tu klocki Lego, no ale w sumie już byłem tu z 2 miesiące temu, więc zobaczymy, czy coś jest.
Ani razu.
No tu jest niestety, słuchajcie, bardzo, bardzo mało klocków.
Wszędzie są te samochody.
Tak, wszędzie są te samochody, ale są w sumie tylko 4 zestawy i to 2 takie same z Minecrafta i 2 takie same z City.
Jeszcze długopisy i breloki.
A, no i dobra, to jest akurat plus, bo na co dzień no nie widuje się tego w takich sklepach, więc fajnie, że tutaj są takie rzeczy.
Duży wybór, breloki.
Ło, ej, ten jest fajny, Grogu.
Pokaż hot doga. Tu są.
A, jest faktycznie. Ło, super. No takie rzeczy są przede wszystkim na lotniskach dostępne, ja tak kojarzę. Więc to jest akurat duży plus. No długopis kiedyś miałem, ale szybko mi się wypisał. Chyba, nie wiem, z 4 dni z niego skorzystałem. No dobra, no idziemy dalej, nic tu ciekawego nie ma. Czy jest coś ciekawego? No to idziemy dalej.
Breloki.
Dobra, idziemy do Biedronki. Tu są jakieś klocki?
Powinny być.
Okej. Ja w sumie nie wiem, czy są jakieś... Może już na Dzień Dziecka coś będzie.
Dokładnie.
No to chodźmy. Jesteśmy w Biedronce, no i jeśli chodzi o Lego, to tyle zostało. Nie wiem, czy były jakieś promocje, czy coś. A są te, ciekawe jaka cena.
Zaraz sprawdzimy.
Zaraz sprawdzimy, jaka cena. No i są takie zestawy. No bukiet za 200, ale to nie jest akurat dobra cena. To nie wiem za ile, to też weźmy i sprawdźmy. I City też nie wiem ile, to może też weźmy i sprawdźmy.
City 4 dychy na pewno.
Ale weźmy na wypadek. Duplo bierzemy czy nie?
I to wszystko.
Tak, wszystko to wszystko. Dobra, idziemy. Chyba że tu jeszcze coś jest. Nie ma. Dobra, sprawdźmy. Ale długo sprawdzę. Nie, no to co jest? Brak połączenia. A to? No nie wierzę. Czekaj, sprawdzę cenę. Nie ma opcji. Idziemy szukać. A jest. 35.
Czyli ten pewnie tyle samo.
A który żeś sprawdził w końcu? Ten?
Ten.
Ile wyszło?
No 35, no.
35. Dobra, to dawaj tego.
150, przesada. Dobra, no i jeszcze Speed Champions.
Jeżeli ten za 150, to jest spoko. To jest spoko cena.
A ja kupiłem ostatnio za 130, no.
Tak, da się taniej, ale no jak na styl Biedronka stacjonarnie.
No w sumie tak. W sumie tak. Dobra, odkładamy. Bierzemy, słuchajcie, te segregatory, ale jeszcze nie zdradzamy, o co chodzi. Prawda?
Prawda.
Prawda. Ile brać?
Weź póki co jeszcze jeden, czyli 3. Zobaczymy, czy na pewno wejdzie promka i się wrócimy.
To była, szczerze mówiąc, jakaś komedia. Wszyscy nam pomagali, żeby to zapakować. Bardzo dziękujemy tutaj.
O cholera, chyba worek.
Na poważnie?
No nie, dobra. Pojemniki się rozwaliły po prostu w środku.
Tak.
Ale wielkie pozdro dla pana ochroniarza, który zaoferował nam dwie torby i worek na śmieci, żebyśmy się z tym zabrali, bo mądrzy my stwierdziliśmy, że kupimy 6 pojemników po 3 szufladki w momencie, w którym zostawiliśmy auto.
Bardzo tak. Nie. Mogliśmy faktycznie autem jechać, no. Ale dobra, jest, słuchajcie, świetnie. Mamy kupionych 9 dych za 18 szufladek i to takich sporych.
Zapłaciliśmy 9 dych za te wszystkie pojemniki. Tak. I co ciekawe, to nie jest tak, że kupowaliśmy te szufladki osobno, tylko kupujemy je razem.
Razem, ale nie mówimy jeszcze dlaczego.
Tak jest.
Dowiecie się pewnie za niedługo.
No, czy tak za niedługo. Kiedyś się dowiecie.
Ale myślę, że w tym roku.
Raczej tak.
Raczej tak. Na razie mamy tyle i tyle.
I tyle.
No i co, idziemy dalej, bo jeszcze mamy <laughs> Kaufland i Lidl.
Ale w sumie skoro mamy miejsce w worze, to ja bym się może jeszcze po trzy wrócił.
Nie, już nie kombinujmy, <laughs> już nie chcę.
Ale trochę mi głupio już w tej Biedronce.
Już, no, już, to już w Biedronce dziękujemy. Dobra, idziemy.
Ale naprawdę wielkie pozdrowienia dla pana i pani kasjerki.
I pani kasjerce, tak, bardzo dziękujemy.
Wszyscy nam pomagali, bardzo mili, bardzo pomocni.
Wszyscy nam pomagali.
Dziękujemy jeszcze raz.
Dziękujemy i my idziemy dalej.
Z nadzieją, że wór nie strzeli.
Z nadzieją, że wór nie strzeli i może jakieś zestawy będą fajne. <laughs> Idziemy do Lidla. <laughs> Źle to wygląda. On ma jakiś worek, jak... Nie będę mówił kto. I ja też idę z taką siatą. Ale dobrze, że mamy paragony. No mam nadzieję, że nie będzie problemu.
No.
Wchodzimy do środka. Dobra, jesteśmy w Lidlu. No i na razie są takie klocki. A, nie wiem, czy tu coś jeszcze będzie.
Po drugiej stronie.
Tak myślisz? A w sumie,
Nawet chyba widzę.
czekajcie, idziemy zobaczyć. Jest! I tu jakie ceny? Czekaj, a nie, to wyrzutnia pojazdów. Ja myślałem, że ten.
Po 35 to małe Lego.
Po 35, to w sumie nie najgorzej.
6 dych, 35. Śniadaniówki 25, w sumie bardzo dobra cena.
Ło, fajne.
Chyba bym sobie nawet kupił.
Ja też się zastanawiam.
Ciekawe, czy mamy gdzie to zabrać.
Aha, 20. No do drugiej ręki, no co?
Zestaw Lego 35. Ciekawe ile Ferrari, bo jest wszędzie nucone, a nigdzie nie ma ceny.
35.
Pewnie koło 100 było.
Trzeba byłoby sprawdzić. Trzeba byłoby sprawdzić, ale jest wybór w sumie. Smoczek, o.
Jeszcze tutaj jest techniki.
Techniki takie. Techniki outletowe.
No, czy outlet... Aha, no ale to pewnie też 35.
Na pewno.
No dobra, to jak widzicie są rzeczy. Jestem mega, ale ta śniadaniówka kusi mnie, bo nie mam czegoś takiego.
No, kusi, kusi.
Ciekawe ile w Speed Champions.
65 chyba dobra cena, chociaż na duplo się nie znam.
Też się nie znam, ale wydaje się dobra.
35 standardowo.
35.
10 zł.
10 zł. Tak? <laughs> Kupujemy? Szkoda, że basenu nie masz.
I chyba po drodze jeden pojemnik trzasnął.
Tak się składa, że te wszystkie cztery sklepy, czyli najpierw Media Expert, później Biedronka, Lidl, a teraz Kaufland są obok siebie. One znajdują się w promieniu pół kilometra może tak.
No, jakby narysować okrąg, to kilometr i wszystkie sklepy znowu.
Tak, i wszystkie by się zmieściły. Jeszcze został nam Kaufland, to jest ostatni tutaj taki najbliższy market. No i w zasadzie tyle. No zobaczymy, może tu coś będzie. Takich filmów mi brakowało, <laughs> muszę wam powiedzieć. Jakby ktoś się w ogóle pytał, to my to nagrywamy w piątek po 21.
Gdzie obydwoje następnego dnia mamy naukę.
Tak, gdzie mamy uczelnię następnego dnia.
Tak.
A on ma egzaminy jeszcze.
Tak.
Więc trzymajcie za niego kciuki.
Są rzeczy ważne i ważniejsze.
Są rzeczy ważne i ważniejsze, no. Dobra, idziemy. Tutaj już mamy klocki, co mnie w sumie zdziwiło, bo przeważnie są tam na dziale z zabawkami.
I są tutaj na jakichś wyprzedażach, z tego co widzę.
Super tanio. Nie wiem, czy jest w sumie super tanio.
Duplo chyba spoko cena.
No, figurki z Marvela 98 chyba też spoko, bo one są chyba po 140.
Figurki 15, normalna cena.
Uuu, 15. Ta mechaniczna zbroja 65, a bo teraz tyle chyba kosztują.
Nawet da się taniej.
A tu jeszcze są, ale tu już nie ma super cen.
No to już są normalne ceny, nawet bym powiedział, że te są dość drogo.
Ale doców to widzę, że coś nie mogą sprzedać.
Dziwisz się?
No, w sumie się nie dziwię.
Jeszcze zaraz pójdziemy na stricte zabawki, bo już widzę klocki Lego tam
Tak, to już chodźmy od razu.
wziąłem.
Magazyny, tak. <laughs> O, teraz on trzyma, zamiana. A no i mamy... No i tu jest cały ten regał.
To nie jest jakiś ekskluzyw. Pierwszy raz widzę ten zestaw w formie plastikowego pudełka.
Może ekskluzyw. Nie wiem.
To jest teraz gratis w smyku do zakupu powyżej 105 zł na Duplo, tak.
Co to? Okej. Kurczę, patrz, mają te zestawy z tego Animal Crossing.
Drinksy. Drogo.
Dreamsy drogo, to prawda, drogo. Ale w sumie...
Nie najgorsza cena na tygrysa, w sensie da się taniej.
O, tu mamy smoka 35, no ale to już było taka cena wcześniej, we wcześniejszych sklepach.
No, a para 65, jak na Kauflanda bardzo dobra cena.
Dobra cena za ten... A ja nie wiem, czy ten legendarny smok nie jest... Kurde, czekaj. Położę to tu. Mogliśmy wziąć auto.
Jaka tu jest... A nie, po co ja to w ogóle to sprawdzam? Przecież tu cena jest napisane, miałem na promoklockach sprawdzić.
No właśnie.
Tak jak myślałem, jest taniej, bo na promoklockach właśnie sprawdziliśmy, jest 287 najtaniej. A tutaj jest za 269,90 groszy, więc dobra cena. I tutaj mamy nowości, też są ze Star Warsów, ale cena katalogowa. No i tyle, no takie coś jest jeszcze. Hełmy, ale średnie.
Generalnie wybór jest spory. Ceny na większość zestawów średnie, na pojedyncze
<laughs> I patrz, furgonetka z lodami z 2020.
zestawy są zbliżone do internetowych.
A sprawdź, ile ona kosztuje teraz.
Taniej na pewno.
Pewnie tak.
Pewnie bo
I ten statek piracki, ale drogi, 589.
nie był to zestaw.
I ile tam wyszło?
61,80.
A, no to patrzcie, mimo że ten zestaw ma 4 lata, to nadal można go kupić za lekko ponad 60 zł w internecie.
Za grosze, jakby nie patrzeć.
No tak, dobra.
W sensie jak na taki zestaw grosze, bo to...
No. To co, idziemy chyba dalej. Dobra, słuchajcie, no już...
Widzowie, tak właśnie rozmawiamy, że w sumie dzięki akcji z tymi wyszedł nam taki typowy Lloyd Cebulak, jak za dawnych czasów cebulowej ekipy.
Cebulowa ekipa. Ale łezka wokół aż się zakręciła. Nie, nie, bo nam się to przewróci.
Podsumowując bilans na dziś, kupiliśmy 6 pojemników, z czego jeden trzasnął podczas ładowania, czyli 5 pojemników na plus.
Tutaj są pojemniki, pojemniki, coś tam tak, i są pojemniki.
Coś tam może widać. I pojemniki.
I pojemniki. Czekaj, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę pod tym materiałem oraz o zasubskrybowaniu zarówno kanału Piątka, jak i mojego kanału.
Tak jest. Jak za starych czasów Lloyda Cebulaka będę odchodził, a ty będziesz mnie nagrywał.
Dobrze. Trzymaj się.